Dzień dobry, Piotrek, PTPMP Pro Audio. Kolejny wzmacniacz, kolejny test. Właśnie mam to wszystko za sobą. W tym wypadku chodzi o firmę, której jeszcze nie miałem okazji ani naprawiać, ani nawet testować, chociaż oczywiście o niej wiem sporo, czyli American Audio. W tym wypadku jest to malutki wzmacniacz w 1U o mocy 2 razy 100 W na 8 ohmach, deklarowanej 2 razy 150 na 4. Od razu mówię, że po pomiarach co mi wyszło. Właśnie, może najpierw pokażę pomiary, a później powiem. Więc tak, zgadzałoby się te 100 watów na 8 i 150, tam 140 na 4, pod warunkiem, że napięcie wyjściowe byśmy podzielili nie przez 8 ohmów, tylko przez 6,5, tak jak jest moja opornica. Jeśli przez 8, to będzie tam 80 parę wat. No ale dobra, to jest niuans. U mnie ten wzmacniacz będzie pracował tylko do zasilania driverów, więc w zasadzie jest mi to obojętne. Wszystkie pozostałe pomiary tutaj widać. Dodam może ważną rzecz. Ten wzmacniacz nie ma żadnych filtrów, znaczy ma wbudowany filtr dolno- i górno-zaporowy, taki załączalny, czyli można z niego zrobić na przykład wzmacniacz, który będzie chodził albo górą, albo dołem. Tu jest ten filtr. W żadnej instrukcji ani na panelu nie jest napisane, jaka jest ta częstotliwość, ale ja ją zmierzyłem. Pokażę tutaj, o. Widać, że tu jest właśnie high pass, low pass i bypass. I teraz high pass to jest generalnie 100 Hz można liczyć, podział 6 dB. I to jest właśnie tak, że albo chodzi do 100 Hz, albo od 100 Hz. Natomiast w funkcji bypass, czyli bez żadnych filtrów, nie ma totalnie żadnych filtrów. Chodzi poniżej 10 Hz w dole i chodzi powyżej 50 Hz spokojnie w górze. Konieczne filtry, zarówno na górę i na dół, bo tutaj żadnych filtrów tego typu nie ma. Wzmacniacz ma bardzo szerokie pasmo, co zresztą o nim akurat dobrze świadczy, no ale dla głośników niekoniecznie jest to korzystne. Wykonanie prima, nie ma żadnych zastrzeżeń. Bardzo porządna obudowa, można zdjąć panel, przeczyścić. Grube, grube uszy, co ma znaczenie, bo ostatnio dwa wzmacniacze do mnie dotarły, były super zapakowane i w obu uszach, i oba uszy były w jednym jedno ucho, a w drugim drugie były wygięte w transporcie. Montaż bardzo porządny, żadnych glut klejów, bardzo porządnie wykonane druki, mechanika, tu wszystko się zgadza. Jak widać, solidny, duży toroid z zabezpieczeniem takim własnym, termicznym, tam bodaj 130 stopni, porządne tranzystory NJW do celów audio, a nie jakieś tam durne IRF-y do przetwornic po 5 zł sztuka. 4 razy 700 zasilacz, też zupełnie przyzwoity.
a nawet powiedziałbym doskonały do takiej mocy. Jeden mostek, zasilacz jest wspólny. I tak jak mówię, cały ten wzmacniacz jest naprawdę wykonany, można powiedzieć, wzorowo. Moc mniej więcej się zgadza. Sinus jest oczywiście piękny, w pełnym paśmie, jest to klasyczna końcówka. Tu jest termik taki wspólny dla obu kanałów, jak się rozłączy to oba, to będzie protect. Jedyne moje zastrzeżenie takie konstrukcyjne to jest takie, że jak widać te tranzystory są przymocowane tutaj do stosunkowo cienkiej blachy tego radiatora. Ten radiator jest duży, to fakt, ale żeby to ciepło przeszło stąd tu, no to dużo czasu. W ogóle praktycznie zawsze tu będzie cieplej, a tu będzie chłodniej, mimo że są dwa wentylatory, no to jest fizyka. Gdyby na przykład były parami po obu stronach, to wtedy tak. Może w jakiejś innej wersji po prostu montują dodatkowe tranzystory, jest większa moc, nie wiem. To jest jedyna rzecz, która mi się nie podoba, jeśli chodzi o konstrukcję. Poza tym wszystko jest fajnie. Są dodatkowe 8-amperowe bezpieczniki w samej końcówce. Tu jest bezpiecznik sieciowy wbudowany w gniazdo, też wymienialny. Jedyne, co można powiedzieć takiego z punktu widzenia przeciętnego użytkownika, że no mamy stosunkowo małej mocy wzmacniacz, stosunkowo ciężki, bo to 11 kg waży. Ktoś mógł powiedzieć, o 11 kg to nie jedna firma zrobi w 1U 5 kW. Okej, ale to są nieporównywalne zupełnie rzeczy. No i co? I jeszcze tylko może to, że ten wzmacniacz jak na swoją moc jest stosunkowo drogi. Nie wiem, czy jeszcze jest oferowany, ale tam chyba coś 1100 zł kosztował w sklepie. Więc relatywnie drogi jak do mocy, ale tak jak mówię, wszystko inne się w nim bardzo dobrze zgadza i trudno mieć do niego jakieś zastrzeżenia. Nie katowałem go oczywiście, bo nie było sensu, tak jak mówię. U mnie będzie pracował w trójdrożnym systemie, będzie zasilał tylko drivery, dlatego musi być limiter, bo ten wzmacniacz nie ma limitera, to jest jego wada. Dwa inne modele z tej serii mają, ten nie ma. Czyli można go po prostu przesterować, co zresztą widać na oscyloskopie, już nie będę tego po raz tam kolejny pokazywał. Jak widać, jeszcze może tutaj pokażę, bo dekiel zdjąłem, ale wszystko jest naprawdę bardzo estetycznie wykonane, z porządnych materiałów i biorąc pod uwagę, <clears throat> ja powiedziałem, że drogi, no faktycznie, ale tak naprawdę nikt w Polsce za te pieniądze dziś takiego wzmacniacza raczej by nie zrobił. No niestety takie są realia i dlatego ja już bardzo dawno, po ponad 20 lat temu wycofałem się z produkcji końcówek.
Ale w najbliższym czasie obiecuję, że właśnie postawię na stole swoją końcówkę sprzed 20 paru lat i zrobię takie same testy jak tych wszystkich wzmacniaczy, które do tej pory tutaj pokazałem i będzie jakieś tam porównanie. A na razie kończę, bo chyba już więcej tutaj do dodania nic nie mam. Dziękuję.